Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest nasza rozgrywka pokoleniowa, no i witamy Was, naszą Grace i Lilką. No Grace jest taka smutna, powiedzmy. Dlaczego smutna? No tego nie wiem. Może jest jakaś tutaj niedospana. Aha. No po prostu nie ma humoru. Tak czasem bywa. A ty jesteś sprawcą u niemowlęcia. To ty byś mogła w sumie z nią zrobić te leżenie na brzuszku. Ja w ogóle bym chciała, żebyście wy pojechali na jakieś wakacje, tak szczerze. Tak nie ogarnęłam, że jest właśnie...
Oh.
A kurde, ja zapomniałam, że przecież jest jeszcze... Dobra, zlot zapaleńców jest za tydzień, okej, bo ja się ciągle martwię, że ja zapomnę o tym. A to jest jedyny festiwal, którego jeszcze nie zrobiliśmy.
Nubu.
Możesz z nią robić te leżenie na brzuszku, czy nie bardzo? Możesz posadzić Grace?
Reginu. Oh.
No Grace chyba to będzie dobre imię dla niej. No chyba zostawię te imię. No chyba, że macie jakieś propozycje, to oczywiście dawajcie znać w komentarzu. Ale chyba nie byłoby to najgorsze. A ojciec twój, no śpi, chłop śpi, wymęczył się.
Mario.
Czy my mamy tutaj... Aha, my musimy ogarnąć w ogóle tutaj te święta. Co mi tutaj przeszkadza? O co tu chodzi? Czemu tak jakoś dziwnie tutaj ta kamera mi chodzi? I nasz bąbelek jest też głodny, więc ty potem go nakarmisz. Karm piersią. No może być karmienie piersią jest ok. A ty w sumie byś mógł tutaj dla niej zrobić, ulepszyć. I dla dziewczynki dasz ptaszki. No i tak, ja bym chciała właśnie na tym wyjeździe, może na takiegoś Sulani byśmy się wybrali, albo granitowe, jejku, jak to się, granitowe coś tam, chyba. Ale to ten z tego przygoda w plenerze, chyba. Tam może jakiś domek bym pobrała z galerii, taki klimatyczny, no bo bym chciała, żeby on na jakimś to wyjeździe dla niej się oświadczył, żeby było jakoś to romantycznie zrobione. Ale czy to mi wyjdzie? No, mam taką nadzieję. <laughs> Mam taką nadzieję, że jakoś spoko to się ogarnie. Tutaj ty sobie karmisz bąbelka. A tobie dużo jeszcze zostało? No sporo. No to tutaj najwyżej położysz bąbelka na tą chwilę. I ty byś mogła w sumie zjeść tą jajecznicę, mimo że jest dzisiaj zimowa fiesta i po prostu sobie się zdrzemniesz. To chyba byłoby najlepiej, tak sobie myślę. A ty tutaj zawzięcie rób dla swojej córy. A potem będziesz mógł skorzystać. I czy my mamy w ogóle zrobione to jedzenie? Bo już ja nie pamiętam, czy ja robiłam to, ale... Dobra, otwórzmy i zaraz zobaczymy, czy jest. Nie, nie mamy nic takiego. Więc ty byś mógł coś ugotować, przyrządzisz wystawny i z rybą oczywiście.
Oczywiście, że będzie to z rybą. Jeszcze koc by się przydało kupić. O, ona nie śpi, ona nie śpi, to ty nie, tylko połóż tutaj. Połóż swoją córę tu. Połóż Grace. Dobra, nie reaguj. Wiecznie reagujecie. Ogólnie no bym chciała do innego mieszkania w sumie się przeprowadzić już. No bo to jest bardzo malutkie mieszkanie, no ale nasze fundusze za bardzo nie pozwalają na coś więcej, tak szczerze. Więc tak, no cóż, jest jak jest. I niech młoda sobie śpi i ty dla niej włączysz kołysankę. Włącz kołysankę, obojętnie jaką może być taka. I niech ona śpi. A, i w ogóle muszę wam pokazać, jak wygląda nasza Grace. Tak szczerze mówiąc, to jeszcze nie wiem, do kogo jest podobna. Oczy ma po ojcu, z tego co kojarzę. Tak, no i tak samo włosy ma po ojcu. Więc jeszcze pokażę, jak wygląda ona za chwileczkę. O, zasnęła sobie, więc super. Ty taka jesteś, no śpiąca, ale w sumie to już pora byłaby. A ty miałeś to zrobić, ja chyba ci tego nie zaznaczyłam. Więc przygotuj jedzenie. A do tej pory ta sobie pośpi, Lilka, bo Lilka jest wymęczona, no. Ale jak mały bąbelek, to tak jest. Tak czasem to bywa. Ja chyba jednak wyłączę te automatycznie to pomieszczenie. Aha. Wszystkie światła? Wyłącz. Nie, no my chcemy... A włącz, dobra. I wszystkie. Jakoś tak ciemno od razu w tym domu jest i tak trochę mnie to drażni. Jest po prostu za ciemno. Okej, tutaj ogarniasz rybkę. No to bardzo dobrze, ogarniaj tutaj. Wygląda jak łosoś. Oby to był łosoś. Ja nie wiem, jak u ciebie z gotowaniem, tak szczerze. Jak ty tutaj sobie radzisz. Gotowanie na drugim, no raczej nie jesteś jakimś wybitnym kucharzem, no ale to nic, to nic. Ty troszeczkę pośpisz i sobie razem spędzicie tą Wigilię. Travis, co? Halo, ale to już dawno zakończone jest, przepraszam bardzo. Co ty, chłopie, sobie... On w ogóle... Co? Nie, kolejny pożar. Halo, no nie, dlaczego? Dobra, ugaś to i ty też to weź ugaś, a nie ty tutaj przeżywasz. No gaś to!
Ty zabrałaś swego bąbla. Mhm. Super. Świetnie. Ja nie wiem, czy ty jesteś w stanie coś w ogóle dzisiaj jeszcze ugotować, tak szczerze. No, Mikołaj przyszedł. Dobra. Weź ty tą, żeby ona sobie poszła spać, a ty idź do Mikołaja, się przywitaj z Mikołajem. Czy ciągle będzie mi się to pojawiać? Nie interesuje mnie to. Nie możemy zrobić idź sobie. Jakby no nie kumam. Ty w ogóle masz żonę.
Doom Floyd.
A ty możesz ją położyć, Lilka? Połóż ją. Bym chciała, żebyś ty położyła swoją córę.
Giba Daesh Branka.
Połóż Grace.
Quex Harfin. Anio Grimbe.
Poproś o prezent. To ci się to zrobi raczej.
Yordid. Koya Sharba?
O, poprosiłeś, to nice. A on jakiś niezadowolony, że my go prosimy o to.
Oh, Wanafe?
A ty możesz... A możesz podnieść swoją córkę po prostu?
Oh!
Możesz podnieść ją?
Shives. Biru?
O, karaoke. Dobra, no to fajnie w sumie wam to wyszło.
Uh-huh.
To jesteś jakieś złośliwe. Nie, nie bądź złośliwy. Idź sobie skorzystaj. O. Idź sobie skorzystaj.
So.
A ty masz ją tu u siebie? To weź tutaj ją połóż spać. Możesz położyć w końcu Grace spać. Ja chcę zobaczyć, z kim ten Travis jest. Gdzie ten Travis? Tu jest Travis. Otwórz profil. No Lilka byłaby chyba ciekawsza niż on. Ale co za typ w ogóle? Co za typ? Ja nie wiem, na co on tutaj liczy. My już mamy tutaj bąbelka, a on tutaj przychodzi. O, weź włącz kołyskę dla niej. Nie podnoś, włącz kołyskę dla niej. A ty możesz ugotować, czy ty też będziesz to samo robiła? A gdzie ta patelnia? Dobra, to już jest. A ty czemu nie skorzystałeś? Jejku. Co tu się w ogóle dzieje wszystko? Masakra, jakieś całe zamieszanie. Ale jak ty nie zrobisz tego i spowodujesz pożar, to ja już się poddaję. Bo jak tak może być?
Może zaraz zaśnie, biedna. Tyle wrażeń ma. Postaraj się zasnąć, Grace. Biedne dziecko. Biedny bąbelek. Graj w grę. Nie, nie graj w grę. Ty byś tutaj lepiej ozdób z czerwono-złota może być. I z nimi sobie ozdobisz. Ciekawe, czy się uda to zrobić. O, bąbelek zasnął. No to dobrze. Aha, tutaj jakaś muzyka. Myślę, Boże, co tak tutaj hałasuje? No i teraz chwila prawdy, czy to coś się zmieni. Jak mamy zarobić pieniądze, jak tutaj wszystko musimy kupować od nowa? No nie, postaraj się zasnąć. No biedna Grace nie może spać. A ty możesz powiedzieć sobie idź stary, o odejdź. Co ty tu byś już podrywała? Mikołaja. Mikołaj jakiś rozgniewany. Teraz tutaj wszyscy będą rozgniewani. Masakra, co tu się wszystko dzieje? Ja nie rozumiem. Śmieję się szczerze i głośno. No możesz tak robić, niech będzie. Ty już sobie sam to zdobiłeś? O, wygoń go. Powiedz, stary, no nara. Idź do swojej żony, a nie przechodzisz do mojej laski. Ona biedna nie może zasnąć, to masakra. Weź włącz dla niej jakąś kołyskę, ona może zaśnie. A, ciekawe, czy ty jesteś w stanie coś tu ugotować, czy znowu coś będzie nie tak. Dobra, zanim będzie ten obiad, to ty może się... Aha. I Mikołaj sobie poszedł. Ups. Sobie usiądź. Wow, się udało!
Uh-huh. All yibs.
Dobra, zawołaj na posiłek.
On a virtue.
Czemu ty jesteś taka? Aha, bo ty nie możesz pewnie, no, zasnąć, biedna. Tu jeszcze jest ta impreza? Nie. No jest nadal. No cóż, taki urok tego wszystkiego jest. Czy my możemy go wygonić? Lepiej jakbyś ty to zrobił. Powiedział stary, no zwijaj stąd, podłe, odejdź. Okej, zjadłaś. Ja bym chciała, żebyś ty poszła, skorzystała. Zostaw bąbelka, bo bąbelek sobie właśnie zasnął, idź spać. Ty też to zrobiłeś. Czy coś jeszcze? Prezenty. Okej. To dla swojej laski byś jakiś prezent mógł. O, wręcz prezent. Wazon. O, może bombonierkę. No pierścionka na pewno nie będziesz dla niej dawał. Ona pójdzie do łazienki akurat. A ty możesz, żeby on sobie poszedł?
O, typ nie chce iść. Typ dosłownie nie chce iść. Weź się Travis się ogarnij, typie. My ciebie tu nie chcemy. O, idziesz sobie? Dobra, poszedł w końcu. Wow. Czy ta choinka nie została ubrana? Masakra te święta. No cóż, wyszło jak wyszło. A ja chcę, żebyś dla niej dał prezent. Bombonierkę dla niej dasz. Bo nie masz nic specjalnego, lepszego. No chyba, że tam były jakieś kolczyki.
Oh, Boro Swib.
Aha, to zajebiście sobie dajecie te prezenty ogólnie, nie? No nie, my tylko pierścionek kupowaliśmy. No cóż. A ty co masz tutaj, żeby zrobić? Też prezent mu. Też możesz dać mu prezent. A jaki ty byś dała mu prezent? Nie, tak słabo, jakbyś ten sam dała dla niego prezent. O, mapę skarbu mu daj. O, ty normalnie mu chociaż dasz. Tak?
Billy Finta.
A, normalnie, no. To super. Świetnie. <laughs> Świetnie mu dałeś ten prezent. Dobra, idź spać. To już możecie jeszcze ozdobić, no. Dobra, już się zaliczyło, to nie będzie, że święto nieudane. Ty też masz zaliczone, więc ty też idź spać. Idźcie sobie spać już, już czas. Czemu ty nie możesz zasnąć? Idź spać, halo. Co? Czemu nie możesz iść spać po prostu tutaj? Halo? Czemu miałbyś nie móc? O, jak zawsze razem śpią słodziaki. A w ogóle my nie mamy tego, wanny, najgorzej. Ja muszę to jakoś zmienić, tę łazienkę, żeby tu wanna nam weszła. Ktoś musi nakarmić bąbelka. No ty nakarmisz Lilka. Dobra, nakarm swoje dziecko, nakarm, karm z butelki, może być z butelki. Ty sobie śpi. Pójdziesz? Nakarmisz swoje dziecko? Chyba tak, chyba ci się uda, okej. I później tak, oczywiście przewiniesz ją i kąpiel z bąbelkami. Radosna plujka, ojoj. Taka jakaś premiera, ciągle coś trzeba tutaj oglądać, coś robić. No w ogóle śpiąca, nie wyspało się maleństwo nasze. Jakaś słodka.
Uh-huh.
Słodziaśna. I jak umyjesz bąbelka, to bąbelek powinien iść spać, tak szczerze, bo ona jest śpiąca. No tutaj ma, że chce spać. Więc pójdziemy spać. Ty też jesteś padnięta, tak szczerze. Ty dzisiaj idziesz, byś mogła wziąć wolne. Chyba tak zrobimy, że zadzwonisz do swojej, nie firmy, tylko do swojej pracy.
Tutaj weź dzień wolny, bo to na pewno. A my może możemy ze względu na dziecko weź wolny z powodów rodzinnych. O, więc wykorzystajmy sobie to. Tutaj położysz ją, potem włączysz dla niej kołysankę i może być panie Janie. O, kąpiel, lubisz kąpiel, no to fajnie. A my jaką mamy? Jesteś ostrożna, okej. Mam nadzieję, że nie dasz nam za mocno w kość. Okej, czy my zdążymy zadzwonić jeszcze? Położyłaś? Możesz zadzwonić? Nie. Ja bym chciała, żebyś zadzwoniła. Okej, a co tutaj się pojawiło? Korzysta teraz z dnia, dobra. No i ty sobie idź, sobie odeśpij trochę. Jak bąbelek śpi, to i ty sobie śpi. I ty już nie musisz spać. A tą choinkę już chyba tutaj resetuj, wszystkie dekoracje i schowamy sobie tą choinkę, jeżeli by się nam jeszcze to miało przydać, więc chowamy choinkę i tutaj bierzemy nasz do tych, tutaj jest gliny rzeczy robienia. No najlepiej tak by się udało te nowe mieszkanko ogarnąć, no ale na razie to tak średnio ich stać na to wszystko. Myszy, no myszy, myszy. A czemu ty po prostu nie idziesz spać tu? Nie wiem, o co chodzi. Możesz po prostu sobie pójść tu spać, tak. Okej, dobra, to potem skończysz. Mam nadzieję, że to potem można skończyć. Jak się przerwie, tak. Wstałaś już, ale to dobrze w sumie, bo bez sensu jakbyś tak długo miała spać, tak sobie myślę. Nikt nic nie protestuje, bo my ciągle mamy tutaj, że musimy wesprzeć protest. Najgorzej w tym mieszkaniu nawet nic nie można robić, żadnych umiejętności, bo oni ciągle są spięci. I ty mogłabyś po prostu ćwiczyć przemowy sobie, bo ty musisz też charyzmę ogarnąć. A charyzmę masz na 7, a malowanie na 9, więc szybciej ci do malowania. Dobra, troszeczkę tutaj poćwiczyłaś tą charyzmę, skorzystaj sobie i weźmiesz prysznic. Nie prysznic, tylko weź resztki. Zdobyć awans. No, może by się nam udało zdobyć awans, niby wszystko masz co do tego. No, karaluchy, wszystko tutaj chodzi. A czemu nie mogłaś skorzystać? Jejku, jak mnie to irytuje. Po prostu to mnie doprowadza do szału. Po prostu doprowadza mnie to do szału tutaj mieszkać. Jeszcze tyle czasu się muszę z tym bujać. Za każdym razem ciągle to jest. Oni wiecznie są spięci. To jest jakaś jedna wielka masakra. Dobra, idź bąbla najpierw nakarm. No, może być i piersią. Idź ogarnij bąbelka. A ja może od razu wam pokazała w ogóle, jak wygląda. Tu jest nasza Grace. O, i Grace prezentuje się tak. Oczka ma po tacie. O, tu są oczka. A czemu nie mogę normalnie? O, Tak, to są oczka taty. Oni mają troszeczkę inne oczy, ale to są mniej więcej tego typu. Najbardziej zawsze daję takie podobne oczy. Ale oczy z gry są takie, no. Więc no tak się prezentuje nasza Grace z buźki. Tak w sumie nie wiem, do kogo ona faktycznie będzie podobna. No ale oczka, włosy ma po tacie. To jest jej drugi strój. Myślę, że mega, mega słodziaśna jest. Tu jest na oficjalny taki zwykły strój. To do snu dam dla niej dwa. I tak samo tutaj ciuszki. Chociaż tak nie wiem, czy ona nie powinna być blondynką, czy takie to bardziej też żółte mieć włosy, skoro no, kolejna ta jest. Ale na razie stawiałam jeszcze dla niej brązowe. No i taki zwykły strój. Więc myślę, że ona jest bardzo, bardzo słodziutka. Okej, możesz nakarmić tego bąbelka? Dobra, będziesz karmiła. A ty jesteś w ciąży, ojoj.
Zebra Mukul.
Pójdziesz spać sobie. Ona jest też śpiąca. Ona się tu nie wysypia, biedne dziecko.
Isha.
I później włączysz jakąś kołysankę dla niej. No biedne dziecko się po prostu nie wysypia. Jeszcze tu trzeba posprzątać, bo jest brudno. Z tym dzieckiem co, jak tu ogarnąć? Jak tu ogarnąć z bąblem? A tutaj coś się dzieje? Nie, no tak zaglądam tutaj, czy może są jakieś protesty. Raczej łatwa sprawa to nie będzie do zrobienia, no ale może coś by się udało ogarnąć z tym. Możesz przestać reagować na te rzeczy. Ja po prostu dosłownie szału dostaję. O, kierownik projektu, super! No to fajnie w sumie, to już będziesz fajnie zarabiał. Programowanie i to będziesz musiał zrobić. No to ogarniesz to. Może dokończysz to? I sobie tutaj zaczniesz. Aha, jeszcze tutaj toaletę mamy do ogarnięcia. Wypolerujesz. A ja spróbowałabym może tą wannę tak. Nie no, nie ma szans, żeby oni tu weszli. Nie wiem, czy oni wejdą tu teraz. Dobra, się okaże. A do ciebie ktoś tutaj dzwoni. Nie, nie chcę, Travis. Już sobie odpuść. Już my dawno sobie ciebie odpuściliśmy, więc ty też nas odpuść. Sobie już my ciebie nie chcemy. Mamy kogoś innego i nie jesteśmy już zainteresowani tobą. Po prostu. Mamy kogoś lepszego. Na pewno lepszego dla nas. Kup żywą roślinkę. Ja bym nie chciała chyba tej żywej. Sprzedaj po prostu. Sprzedaż tak. To doniczek się nie opłaca robić jak tak. Skoro tak, no to nie ma tu za bardzo sensu. Już tam taka końcówka, już mogłam to wyrzucić po prostu. I fajnie jakbyś ty sprzątnął to. Ty jesteś jakaś zacięta.
A tutaj ogarnia programowanie. O, tutaj ta. Trzeba dla niej pieluszkę zmienić. Okej, dobra, to skończ tutaj. I ja bym chciała, żebyś ty ją przewinął i poszedł spać. Wiecie, ile rzeczy dla niej się pojawia tu. Siusiu, no opiekunów. Oj, oj, oj. No cóż. Zdarza się. Ja bym chciała, żebyś potem ty ją pokarmił trochę z butelki. No w ogóle jest 22, a ty już prawie jesteś na takim etapie. Nikt tutaj nie protestuje. Nie wiem, czy o tej godzinie by ktoś protestował, ale to są Simsy, więc wszystko jest możliwe. To posprzątamy i ty byś może tutaj sobie po prostu ćwiczyła przemowy. Może łatwiej by było, chociaż tutaj chodzą te karaluchy, to ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Gelbador. Fumu. Botso.
Nakarmiłeś?
So.
Tak, nakarmiłeś.
Hinkle.
Ja byś mógł ją tutaj sobie w sumie położyć.
Yimul. Novel.
Tak mi się wydaje, żeby było ok.
Runa.
Jeszcze byś ty sobie zjadł.
Bakel. Dafuni.
Potem byś wziął sobie prysznic.
Honky. Yibs, Yibs.
Weźmiesz prysznic i pójdziesz spać.
Wibbisu.
I to posprzątamy od razu.
Via Zashel.
O. A ty możesz sobie, młoda, baw się zabawkami. O, szczebiotanie. A ty jesteś śpiący i padnięty.
Dance. Shima Rimple.
A możesz to dokończyć i wtedy iść spać?
Gorg.
A ja bym chciała, żebyś to zjadł i potem szedł spać. Jeszcze byś skorzystał, poszedł spać.
By Zarf Samzo. Quid.
O, sobie zasnęłaś, dobra, to nic.
Quid. Aba.
Mogłaś sobie tutaj pospać. Mhm.
Shangui. Sconnet Pogek Abliva.
Dobra. I ty może jeszcze byś obraz jakiś ogarnęła tutaj.
Bakel. Dafuni.
Duży obraz, a ty A nie dałaś, więc o tak zrobisz, że pójdziesz i dostarczysz.
Honky Steve. Yibs. Ishi Bruges.
A czemu nie możemy dostarczyć? Co?
Shusha. Durnoi. Durnoi Plus.
Ty się ścięłaś coś?
Brachna Bim.
Halo? Czemu nie możemy? Co się zepsuło? Mhm. No, zapomniałam, że jest to święto. Trudno, sprzedamy, tak. Mhm, ty już nic nie możesz zrobić teraz, tak? A możesz się uspokoić, spróbować uspokoić, czy nie bardzo? Czy jest to niemożliwe? Chyba jest to niemożliwe. Dobra, i tutaj jakbyś narysowała jakiś klasyczny obraz, mały, może być mały, no. Mhm. Super, super cudowne jest to mieszkanie tutaj. Jest świetnie, naprawdę super się bawię, jest super, naprawdę jest super. Mhm, ktoś chce kupić obraz, a ten będziesz mogła, czy nie bardzo?
Nistibi?
No, ten możesz, tamten jakiś się zepsuł.
Okej, dostarczyłaś i idź spać. No w sumie ja może najpierw zakończę odcinek, bo ile już tutaj można, tyle rzeczy się tu dzieje, tutaj idzie jeszcze Lilith do nas, wszystko, o, wszystko jest nie tak, dosłownie wszystko jest nie tak. Jeszcze tutaj mi kamera skacze, ach, no cóż, jest jak jest. Będę was żegnać naszą Lilką. Lilka trochę przerażona, bo pewnie widzi, o tak, bardzo przerażona. Więc Lilka się pożegnaj <laughs> ze wszystkimi. I no, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że jakoś więcej mi uda się ogarnąć, bo ja po prostu nie jestem w stanie, ja muszę po prostu wyprowadzić się z tego mieszkania. Ja muszę zobaczyć, jakie są mieszkania. Już ja wolę, żeby mi się wszystko psuło tu non-stop, niż ciągle by miały chodzić jakieś myszy, karaluchy, już mam po prostu tego podziurki w nosie. Ja po prostu się postaram przeprowadzić. Może na następny odcinek, jak nie, to nazbierać jeszcze trochę pieniędzy. Może prywatnie już sobie to pogram, żeby to nadrobić, te wszystkie rzeczy, bo jest masakra. Ja po prostu dostaję szału. Szału dostaję z tymi... No, już nie będę tego bardziej obrażać, ale no. Każdy wie chyba, o co chodzi. Pamiętajcie oczywiście o lajkach, komentarzach, oczywiście o subskrypcji mojego kanału. I dawajcie znać, co byście zmienili, co byście chcieli obejrzeć na moim kanale. Jakiś może macie pomysł, co łatwiej jest może zrobić, może ja czegoś nie wiem, a chętnie się dowiem. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka i cześć!